Jakie są twoje plany na przyszłość? Bo już poza kamerami zdążyłeś mi powiedzieć, że bardzo ambitne. <laughs> Co to będzie?
No, są ambitne. <laughs> Są ambitne. Chciałbym w tym roku spróbować swoich sił w krajowych preselekcjach do Eurowizji. Um, po prostu jakby czuję się inaczej w tym roku. To jest bardzo, bardzo przełomowy dla mnie rok. I myślę, że tak, taki, myślę, że takim dobrym określeniem na to jest to, że czuję się po prostu żywy w tym roku um, i czuję po prostu swoje emocje, to, że, że je mam, potrafię je jakby rozróżnić i docenić, że są. I, i to jest dla mnie też bardzo takie duże. Jakby czuję, że chciałbym spróbować pokazać siebie, pokazać swoje emocje, a właśnie poprosić o zaufanie Polaków, o tą szansę, bo, bo sam występ w preselekcjach jest bardzo dużym zaszczytem. A właśnie przez to, że, że są to... Nie, tego nie powiem. <laughs> Bo występ w krajowych preselekcjach jest bardzo dużym zaszczytem i, i cóż, czuję, że, że mam, mam coś po prostu ważnego do powiedzenia i dla mnie personalnie jest to w tym momencie najważniejsze na świecie, ponieważ doceniam te strony siebie, które ostatnio udało mi się odkryć. Tyle.
A nie boisz się konkurencji? Bo podejrzewam, że to mogą być naprawdę y, mocne nazwiska polskiej sceny muzycznej.
<laughs> Czy się nie boję? Znowu historia się powtarza, bo moje marzenia są naprawdę na tyle mocne, że w tym kontekście jakby tak ograniczają wszelkie lęki, jeśli chodzi o na przykład konkurencję. I jakby to, to wszystko, co, co mówię, jakoś się tak łączy, bo, bo ja bym był po prostu bardzo szczęśliwy, żeby stanąć w szeregu tej konkurencji, żeby, żeby jakby...
Sama możliwość wystąpienia w, w ogóle w, pre, w, w preselekcjach, tak?
Tak, dokładnie. To jest przecież olbrzymi, olbrzymi zaszczyt e, właśnie zaśpiewanie wśród, e, wśród innych artystów, którzy mają tak samo wielkie e, marzenia. To, to jest znowu taki duży krok dla mnie i w, ża- w żadnym stopniu jakby nie boję się e, tego, że, że, że ta konkurencja by była, ponieważ w stu procentach chyba bym jakby docenił to, że, że ona jest, że, że mogę e, spędzić czas z tą konkurencją. Jakby ja rozwalam wszystkie konkursy, bo to tak nie działa. To tak nie działa. Konkurencja jest po to, żeby jakby ze sobą rywalizować. A ja jak już biorę udział w jakimś konkursie, to ja jestem jak, o, konkurencja. <laughs> Więc nie wiem, ja jestem po prostu jakiś dziwny, więc
No nawet wśród y, Osób, z którymi rywalizujesz, masz przyjaciół. No jak to?
No właśnie, ja nie wiem.
Tak, no bardzo dobrze powinni z ciebie brać przykład.
Jakoś to się tak układa.
Może by wojen na świecie nie było przynajmniej. <laughs>